Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałem zaprezentować taką oto kasetę do starego radia samochodowego, które jeszcze ma taki wtyk na kasety. Zwykła kaseta Media Markt 14,99 i to jest całkowity koszt naszej operacji, którą dzisiaj tutaj przeprowadzamy. Chodzi o to, aby uzyskać dźwięk z telefonu bądź z jakiegoś innego nośnika, który jest wyposażony w wejście na mini jacka 3,5 mm. No i co, jak już mamy taką kasetę, nie chcemy rozkręcać całego radia, żeby się tam z tyłu podpinać tymi wszystkimi kabelkami i tym wszystkim. Wkładamy sobie taką kasetę do radia. Ustawimy sobie na razie niższą głośność. Wpinamy 3,5 mm nasz jack do telefonu. Może to być MP3 nawet. I załączamy. Myślę, że jakość jak za te pieniądze jest niewyobrażalna. Miałem kiedyś transmitter FM. Kosztował dużo więcej. Jakość była bardzo słaba. W ogóle nie potrafiłem uzyskać basu. A tutaj mała kasetka. Nie musisz nic rozkręcać. 14,99. Media Markt, Media Expert tak samo, tylko w Media Expert macie za 24 zł taką kasetę. Kupcie najtańszą za 14,99. Nie kupujcie żadnej za 50 zł, bo to jest to samo. Jakość jest fenomenalna, naprawdę. Polecam każdemu. W rozwiązaniach takich starych radii samochodowych można naprawdę bardzo fajnie jeszcze sobie tutaj pośmigać z muzyczką. Polecam serdecznie, gdyż jest to niesamowity wynalazek. Hej!